Jak pokazują statystyki, żyjemy coraz dłużej i do 2050 roku ma być taka sytuacja na świecie, że więcej w populacji będzie osób w tak zwanym wieku poprodukcyjnym, czyli seniorów, aniżeli osób młodszych. Tak więc widzimy, że długość życia jest coraz większa. Ale pytanie, czy idzie to w parze z jakością życia? Mianowicie problemy takie jak pogorszenie słuchu, gorszy wzrok, ale też choroby metaboliczne, takie jak cukrzyca, choroby serca, również depresja, demencja i tak zwana sarkopenia, czyli zmniejszenie siły i masy mięśniowej, to typowe problemy osób w wieku podeszłym. I też zwróćmy uwagę, że wspólnym takim mianownikiem tych wszystkich chorób i takim wspólnym czynnikiem ryzyka jest nieprawidłowy styl życia, w tym nieprawidłowości w zakresie diety. I przykładowo błędy żywieniowe typowo prowadzą do rozwoju nadwagi i otyłości, a te już bardzo blisko są skorelowane z zespołem metabolicznym i nawet 75% osób w wieku 60+ właśnie boryka się z zespołem metabolicznym. Jest to zespół, który znacząco zwiększa ryzyko śmiertelności, koreluje właśnie z otyłością brzuszną, zaburzeniami lipidogramu oraz także nieprawidłową gospodarką węglowodanową. Jakość codziennie spożywanych posiłków, proporcje białek, tłuszczów i węglowodanów, ale także wartość energetyczna, czyli ile kilokalorii przyjmujemy, ma wpływ na procesy związane ze starzeniem się organizmu. Wpływa na długowieczność oraz także na tendencję czy też podatność na rozwój chorób degeneracyjnych. I co prawda, taką najbardziej efektywną strategią anti-age, czyli przeciwstarzeniową, jest restrykcja kaloryczna, czyli jedzenie mniej, aniżeli mielibyśmy na to ochotę. Ale co jest ważne, taka restrykcja kaloryczna musi odbywać się bez efektu niedożywienia. I oprócz tego, że oczywiście lepiej jest się nie przejadać, to pamiętajmy o tym, że kluczowe dla spowolnienia procesów starzenia jest to, żeby w codziennym jadłospisie dostarczać wszystkich kluczowych mikroskładników, ponieważ jeżeli będziemy jeść mniej, a to będzie właśnie kosztem jakości diety, to wcale nie musi to wpływać na efekt anti-aging, czyli jakość pożywienia jest bardzo ważna. Nie tylko mniej jedz, ale też zwróć uwagę na to, jak komponujesz produkty spożywcze i czy faktycznie mamy tam wszystkie witaminy i składniki mineralne kluczowe dla procesów enzymatycznych, dla przebiegu ważnych procesów metabolicznych w naszym organizmie. I uważajcie Państwo na bardzo restrykcyjne modele żywieniowe, przykładowo tylko dieta wysokotłuszczowa albo na przykład tylko dieta diabetogenna, czyli dieta obfitująca w rafinowane węglowodany, albo na przykład dieta wysokometioninowa, czyli taka, która bazuje głównie na produktach pochodzenia zwierzęcego. To wszystko są to diety, które przyspieszają starzenie komórkowe, powodują podatność na rozwój chorób degeneracyjnych oraz też skracają przewidywaną długość życia. I często też nieprawidłowości w zakresie żywienia, takie jednostronne modele żywieniowe powodują takie zjawisko, które określane jest mianem inflammaging. Z angielskiego inflammation, czyli zapalenie, oraz aging, starzenie, czyli starzenie się ustroju spowodowane przewlekłym stanem zapalnym, który zazwyczaj jest o takim niewielkim stopniu nasilenia.
Dlatego zadbanie o styl życia, w tym codziennie konsumowane posiłki, jest ważną strategią, która pozwoli nam cieszyć się zdrowiem przez długie, długie lata. Na co powinien zwrócić uwagę senior, żeby zachować swoje zdrowie na jak najdłużej? I mianowicie w dobie bardzo modnych postów przerywanych intermittent fasting, chciałabym zwrócić uwagę, że warto, aby senior zadbał przede wszystkim o tak zwany post nocny, czyli przerwę nocną od jedzenia trwającą co najmniej 11 godzin. 11 godzin już wystarczy, żeby zaobserwować bardzo pozytywne efekty. Co jest ważne, jeżeli chodzi o jedzenie w ciągu dnia, mianowicie jest to związane z tak zwaną wrażliwością insulinową. Ona jest największa w najwcześniejszych porach dnia, później w miarę upływu dnia zmniejsza się i najmniejsza jest niestety w nocy. Zatem zjedzenie tego samego posiłku w nocy powoduje o wiele wyższy pik glukozy oraz insuliny niż zjedzenie takiego samego analogicznego posiłku w ciągu dnia. I też zwróćmy uwagę, że takie właśnie podjadanie w godzinach nocnych stwarza takie ryzyko, że będzie podwyższone stężenie tak zwanej hemoglobiny glikowanej oraz niestety zwiększone ryzyko rozwoju pełnoobjawowej insulinooporności oraz cukrzycy typu drugiego. Tak więc jeżeli na przykład planujemy zjadać śniadanie o godzinie 7, to dnia poprzedniego kolacja powinna być nie później niż o godzinie 20. Jest to niezwykle ważne, żeby też unikać takiego podjadania nocnego, które czasami może nawet mniej świadomie się zdarzyć. I jak pokazują doniesienia naukowe, stosowanie takiego postu nocnego co najmniej 11 godzin na dobę powoduje obniżenie też stężenia trójglicerydów, zmniejszenie masy ciała, zmniejszenie wykładników stanu zapalnego, czyli zmniejszenie tego inflammaging oraz także bardzo pożądany wpływ na naszą mikrobiotę, czyli te drobnoustroje, które zasiedlają nasze jelita. W jakim kontekście? Mianowicie zwiększenie ich różnorodności oraz także zmniejszenie przepuszczalności bariery jelitowej, żeby nas bardziej chroniła przed różnymi potencjalnie szkodliwymi czynnikami z zewnątrz. Post nocny, czyli niedojadanie w godzinach wieczornych, późnowieczornych, nocnych, to także zmniejszone ryzyko chorób układu sercowo-naczyniowego, cukrzycy, otyłości. Post nocny to też wpływ na nasz dobrostan codzienny. Mianowicie badania pokazują, że utrzymywanie postu nocnego wpływa na poprawę samopoczucia, zmniejszenie poziomu energii u ludzi, ale jednocześnie podniesiony poziom sił witalnych i też, co ciekawe, wpływ na lepszą, większą pewność siebie. Kolejna ważna strategia dla seniora to zadbanie o odpowiednie nawodnienie. Często o tym zapominamy, doprowadzając do sytuacji takiej, że nie pijemy w ogóle płynów w ciągu dnia. Oczywiście można zrozumieć obawy seniorów, na przykład obawy związane z tym, że na przykład będzie potrzeba oddania moczu, a przykładowo jest problem z nietrzymaniem moczu. Ale tutaj od razu chciałabym zaznaczyć, że nietrzymanie moczu to choroba, która powinna być leczona. I oczywiście zadbanie o odpowiednie nawodnienie jest kluczowe dla każdego seniora.
Tutaj chciałabym przedstawić zalecenia, które określają zalecaną ilość płynów w ciągu dnia, płynów, czyli wszystkich tak naprawdę źródeł wody w naszym codziennym jadłospisie. Mianowicie zalecenia dla kobiet to jest spożywanie dziennie co najmniej 2 litrów płynów, co jest odpowiednikiem takich 8 szklanek płynów. Z kolei dla mężczyzn zalecenia to jest 2,5 litra, czyli to jest odpowiednik takich 10 szklanek płynów. To jest bardzo ważne, żeby na co dzień pamiętać o regularnym przyjmowaniu płynów i takie symptomy, które mogą świadczyć o odwodnieniu, to przykładowo zmniejszone napięcie skóry, suchość w jamie ustnej, również zmniejszona potliwość, nagłe takie zmiany zaburzenia świadomości i też ciemne zabarwienie moczu. Ale te wszystkie symptomy wskazują już na znaczący stopień odwodnienia. Warto jest wcześniej zadbać o odpowiednie nawodnienie, nie doczekać takiej sytuacji, ponieważ odwodnienie może występować wówczas, kiedy jeszcze nie czujemy pragnienia i nawet niewielki stopień odwodnienia wpływa już też na nasze zdolności poznawcze, czy też wydolność fizyczną. Tak więc zadbanie o odpowiednie nawodnienie będzie kluczowe. Często występujące, powtarzające epizody odwodnienia u seniorów to czynnik ryzyka incydentów sercowo-naczyniowych oraz także choroby zatorowo-zakrzepowej. I co ciekawe, w jednym z badań udokumentowano, że zadbanie o prawidłowe nawodnienie organizmu skraca czas oraz poprawia rekonwalescencję u osób po przebytym udarze mózgu przebywających na oddziale intensywnej terapii. Kolejna ważna strategia na co dzień dla seniora to zadbanie o odpowiednią podaż pełnowartościowego białka. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ seniorzy mają zwiększone ryzyko sarkopenii, czyli zmniejszenia siły i masy mięśniowej wraz z wiekiem. I tutaj zalecenia są takie, żeby senior, który ma zdrowe nerki i wątrobę, przyjmował co najmniej 1, a nawet do 1,5 grama białka na kilogram masy ciała. Jest to niezwykle ważne właśnie, żeby pobudzać syntezę masy mięśniowej. I jak pokazują doniesienia naukowe, takim aminokwasem o szczególnie dużym potencjale jest leucyna. Leucyna w sposób istotny wpływa właśnie na zwiększenie syntezy masy mięśniowej i jeżeli jej podaż z dietą jest niższa niż 3 gramy, to wpływa to niestety na upośledzenie syntezy masy mięśniowej. I w badaniach naukowych też były wykorzystywane różne strategie suplementacji diety leucyną, na przykład podaż 4 gramów leucyny w ciągu 3 posiłków w ciągu dnia, albo na przykład taka strategia, że do 20 gramów białka serwatkowego dodawano 3 gramy leucyny. Powyższe strategie wpływały na zwiększone tempo, zwiększoną efektywność w zakresie właśnie syntezy masy mięśniowej. A jak możemy takie ilości też uzyskać w ramach codziennej diety, mianowicie odpowiedniej ilości kluczowych, niezbędnych aminokwasów egzogennych, mianowicie jedzenie białych ryb, białego mięsa, takich jak na przykład Dorsz, sandacz, szczupak, sola, mintaj, uwzględnienie na przykład mięsa z piersi kurczaka, z indyka, spożywanie produktów mlecznych, ale również spożywanie jajek. Jeżeli chodzi o to ostatnie, to senior nie powinien ich się obawiać, a nawet jeżeli nie ma zaburzeń profilu lipidowego, to spokojnie może zjeść takie 2 jajka dziennie. Tak też mówią rekomendacje Amerykańskiego Towarzystwa Chorób Serca. I oczywiście też to jajko najlepiej, żeby było gotowane w skorupce, nie smażone, ponieważ takie gotowane w skorupce jajko ma też mniejszą ilość zaawansowanych końcowych produktów glikacji, tak zwanych AGEs-ów, które mogą uszkadzać śródbłonek naczyniowy. Tak więc wybierając jajka w diecie seniora najlepiej, żeby były gotowane w skorupce. Kolejna strategia to niezapominanie o przyjmowaniu witaminy D i to jest bardzo ważna witamina też w kontekście profilaktyki sarkopenii. Zwróćmy uwagę, że odpowiednia dawka witaminy D najlepiej, żeby była dopasowywana do stężenia w surowicy krwi, a takie standardowe dawki rekomendacyjne dla seniorów to od 2 do 4 tysięcy jednostek międzynarodowych. Ta wyższa dawka 4000 głównie zalecana dla seniorów, którzy są otyli, ponieważ otyłość zwiększa zapotrzebowanie na witaminę D oraz też starsze grupy wiekowe. Pamiętajmy również o tym, żeby witamina D mogła wykazywać swoje działanie biologiczne. Ważne jest, żeby jej podaży towarzyszyła również podaż wapnia. I tutaj chciałabym zwrócić uwagę, że u kobiet po 50 roku życia oraz u mężczyzn po 65 roku życia zapotrzebowanie na wapń zwiększa się i dochodzi nawet do 1200 mg na dzień. Wapń jest bardzo ważny nie tylko dla kości, ale również jest ważny dla przekaźnictwa nerwowo-mięśniowego, dla prawidłowego ciśnienia tętniczego krwi oraz także dla metabolizmu komórki tłuszczowej, ponieważ niedobory wapnia mogą stymulować proces lipogenezy, czyli powstawania tłuszczu w obrębie naszych komórek tłuszczowych. Oczywiście najlepiej przyswajalny wapń występuje w produktach, które mają laktozę, ponieważ laktoza zwiększa przyswajanie wapnia. I przykładowo w standardowych produktach mlecznych typu mleko, jogurt, kefir znajdziemy od 100 do 170 mg wapnia na 100 gramów takiego produktu. Mówiąc o przetworach mlecznych, które charakteryzują się szczególnie wysoką zawartością wapnia, tutaj zwróciłabym uwagę na sery podpuszczkowe długo dojrzewające i tamta zawartość dochodzi nawet do 1400 mg na 100 gramów produktów, ale oczywiście taka ilość nie będzie rekomendowana w żywieniu, ponieważ jednocześnie dostarczamy wtedy bardzo dużo kilokalorii i nasyconych kwasów tłuszczowych. Inne produkty obfitujące w wapń to na przykład ryby jedzone z ośćmi, na przykład szproty, które potrafią dostarczać nawet do 1000 mg wapnia w 100 gramach, a z produktów roślinnych takim ciekawym przykładem jest na przykład mak. Nasiona maku dostarczają około 1266 mg wapnia w 100 gramach. Przykładowo 100 gramów migdałów to jakieś 239 mg wapnia, a 100 gramów suszonych fig to 280 mg wapnia.
Kolejna niezwykle ważna strategia dla seniorów to dieta obfitująca w polifenole, które kojarzone są z długowiecznością. A jeżeli chodzi o polifenole, to przede wszystkim znajdziemy je w produktach pochodzenia roślinnego. I tutaj przypominam o istotnym zaleceniu, czyli spożywanie warzyw i owoców, których ilość w codziennej diecie powinna być większa niż 400 gramów, przy czym 2/3 powinno być właśnie pochodzenia warzywnego, a 1/3 owoców. I też pamiętajmy o tym, żeby warzywa i owoce były jak najmniej przetworzone, najlepiej świeże. W tych warzywach i owocach występują też inne substancje bardzo wartościowe, oprócz polifenoli. Mam na myśli przede wszystkim potas. I żeby wykazywał on właściwości protekcyjne, to nawet zalecane dzienne spożycie okazuje się być niższe niż potrzeby. Zalecane dzienne spożycie, czyli RDA określane przez nasze polskie normy żywienia, wskazuje na wartość 3,5 tysiąca miligramów. A jak pokazują doniesienia naukowe, taki pozytywny, ochronny efekt dla seniorów uzyskujemy przy podaży nawet większej niż 4700 miligramów. I też co ciekawe, osoby, które jedzą sporo potasu i mają wyższe stężenie potasu w surowicy krwi, ale oczywiście w zakresie wartości prawidłowych, bo pamiętajmy o tym, że stężenie potasu jest bardzo ściśle kontrolowane w surowicy krwi, w sensie takie, które warunkuje zdrowie, to jest między 3,5 do 5 milimoli na litr. Jeżeli faktycznie osoby mają nieco wyższe, w granicach 4 milimole na litr, to jak się okazuje, mają większy potencjał antynowotworowy. Mówiąc też o warzywach i owocach, nie zapominajmy o tym, żeby też do dań dodawać warzywa przyprawowe i zioła, ponieważ one również cechują się wysokim potencjałem antyoksydacyjnym. Kolejna ważna strategia dla seniora to zadbanie o syntezę tlenku azotu w organizmie. A dlaczego tlenek azotu okazuje się być zbawienny dla układu sercowo-naczyniowego? Ma właściwości wazodilatacyjne, czyli rozszerza światło naczynia, a tym samym usprawnia przepływ krwi przez te naczynia krwionośne, czyli oczywiście bardzo korzystne dla pacjentów kardiologicznych. Mówiąc o źródłach tlenku azotu, warto wspomnieć oczywiście o warzywach przed chwileczką wymienionych, a w szczególności o buraku. I tutaj chciałabym powiedzieć o soku z buraka. Mianowicie wystarczy nawet 70 ml dziennie soku z buraka, żeby dostarczyć odpowiednią ilość tlenku azotu, co wykazuje działanie hipotensyjne, czyli obniżające właśnie ciśnienie tętnicze krwi. Takie właściwości wazodilatacyjne mają też inne produkty spożywcze, na przykład morwa biała. I tutaj przydatne mogą być zarówno napary z liści morwy białej, ale również polisacharydy, które znajdziemy w owocach morwy białej. Inne produkty wspomagające działanie wazodilatacyjne to też kakaowe flawonole obecne w gorzkiej czekoladzie izoflawony sojowe, czosnek, ale także podroby, zielonolistne warzywa, cytrusy, granat oraz także orzechy, nasiona i pestki. I przy tej okazji chciałabym wspomnieć tylko o zaleceniach dotyczących spożycia orzechów i nasion. Mianowicie dobrze jest spożywać około 30 gramów dziennie, co jest odpowiednikiem takich 3 łyżek. I tutaj dobrze jest łączyć różnego rodzaju produkty. Jeżeli chodzi o właściwości kardioprotekcyjne, czyli ochronne na serce, to przede wszystkim unikatowe właściwości mają migdały, orzechy włoskie oraz laskowe, ale też warto pamiętać o nasionach słonecznika oraz o pestkach dyni. I pamiętajcie Państwo o tym, żeby wybierać orzechy i nasiona niesolone, nieprzetworzone, bez żadnych otoczek karmelowych i innych. Jak pokazują doniesienia, no właśnie te wszystkie wybory związane z codziennymi pokarmami, ale też czas, kiedy spożywamy posiłki, czyli ten post nocny będzie kluczowy, jeżeli chcemy zachować dobrą jakość życia, nawet w najstarszym wieku. No i oczywiście też pamiętajmy o urozmaiconym żywieniu, czyli różne grupy produktów spożywczych, a przy tym wszystkim jeszcze nawodnienie organizmu, czyli jak widzimy, na wiele aspektów senior musi zwrócić uwagę. I na koniec coś, co jest niekoniecznie najmniej istotne, ale równie ważne, jeżeli chodzi o utrzymanie dobrego zdrowia, to oczywiście aktywność fizyczna. Co jest ważne dla seniora, żeby to była aktywność fizyczna powtarzalna, nie tylko raz na jakiś czas, tylko na co dzień, ponieważ nawet niewielki bezruch, już kilka dni bez aktywności fizycznej, powoduje niestety spadek masy mięśniowej i badania pokazują, że taki 10-dniowy bezruch powoduje zmniejszenie beztłuszczowej masy ciała kończyny dolnej nawet o 6,3% oraz zmniejszenie siły kinetycznej nawet o 15,6%. Tak więc zadbajmy o aktywność, która jest regularna, powtarzalna, wykonywana jako taka rutyna dnia codziennego. I z uwagi też na taki fakt, że prezentujemy coraz bardziej taki sedentaryjny styl życia, czyli na kanapie, przed komputerem, z telefonem, no to też naukowcy optują za tym, żeby jednak zwiększyć zalecenia dotyczące ilości minut poświęcanych w tygodniu przez właśnie takie osoby, tak żeby zachować dobrą jakość życia. No jak się okazuje, lepsze będą zalecenia zwiększenia poziomu tej aktywności ze 150 minut tygodniowo nawet do 200-400 minut na tydzień. To możemy sobie łatwo skalkulować, że to wychodzi nawet powyżej godziny dziennie. I też bardzo ważny aspekt dla seniora to jest 2 razy w tygodniu trening oporowy trwający minimum 20 minut. Trening oporowy, czyli taki, który wykorzystuje siłę mięśniową. Jest on bardzo efektywny w zapobieganiu, no właśnie, sarkopenii wieku starszego. Jeżeli podobał się Państwu dzisiejszy odcinek, to serdecznie dziękuję za pozostawienie kciuka w górę oraz za zasubskrybowanie kanału. A ja już dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek.